Dobra, cześć, dzień dobry. Dawno tu nie byłem, jesteśmy w Krakowie. Przejazdem oczywiście. Czyli z Zakopca do Gdańska. Przez Filharmonicę. Fajnie, jak nie byliście, to polecam. Chociaż żeby się ochłodzić, bo dzisiaj jest około 30 stopni. Ja zaraz mam spotkanie z jednym z patronów Zienia na piwo i jakieś jedzenie. Więc na razie sobie krążę, zobaczymy, co on mi poleci jako mieszkaniec. Twoje zdrowie. Milordzie. Tak, to jest Sony, siedzimy sobie z Tomkiem, pijemy sobie w bardzo dziwnym miejscu. Idę sobie tutaj, tu jest list. Mega. Mega fajnie. Spoko, ciebie nie kręcę. Ale polecimy lokal.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Jest godzina 5:09 i niedługo pociąg na wybrzeże.
Fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one.
No to co? Jest tu trochę jachtów, a ja idę nam znaleźć statek. No i byłem tam z drugiej strony i piłem piwo. I nie spojrzałem do góry. Jak zawsze. A śpię gdzieś tam. Jak myślicie? Wyśpię się? Ja chyba myślę, że nie. Nie wyśpię się podwójnie, bo oprócz PKP obok jest tor go-kartów. Takimi zadupiami się idzie. Chociaż na tym jestem. Tam się nie przejmować, to ja jestem za panią w tej chwili. Córce pokazuję. <laughs> Tak. No, no. I można powiedzieć, że to słabe, przyjeżdżając w takie miejsce, ale ja kocham tą sieciówkę, więc idę, tam jest Costa. A tu są kamyczki. No i tak sobie idę. I stwierdziłem, że porobię kilka zdjęć. Z modelką jestem na 16, więc mam dużo czasu, jest koło godziny 12. Stąd do Gdańska się jedzie dosłownie chwilę, więc czekam na kontakt modelki. Dojdę sobie do końca tej plaży, a przynajmniej prawie do końca. I wracam po naładowane baterie do kamery. No, ja sobie idę, tak? Dzień dobry. I to fajnie, nie? No. Także z tej strony, jak słońce jest od góry, wygląda to zupełnie, zupełnie ciekawiej niż tutaj. Dlategoż kierunek światła jest ważny.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter.
No? To mega ładnie. Pochyl trochę czoło do przodu i przechyl głowę do jednej strony. Do ręki, do ręki było spoko. No. Przysuń okulary bliżej twarzy, nie musisz ich zagryzać. To na razie do tego, potem do making of.
Mogę polecić.
Zdrówko za udaną sesję. Tak.
Mogę polecić koło molo?
Jeszcze nie, zaraz weźmiemy te. To wszystko możesz. Dobra, wszystko fajnie. Czas mija, ale powoli trzeba uciekać. Więc żegnam Sopot, byłem dzisiaj jeszcze w Gdańsku. No i widzimy się w Malborku. Jakaś godzina 14 trasy. Do zobaczenia.
No, także kolejna dodatkowa noc, czyli z całości wyjazdu wyszły mi 3 dodatkowe noce, a tak naprawdę w sumie przejazd był zaplanowany dokładnie na... Był zaplanowany? No był, na kilka dni. No i dobra, dotarłem do Brzeźna. Za 3-4 godziny ruszam do Malborka, to już będzie czekała na mnie modelka. Czyli 2000 km pyknie dopiero za kilka godzin. Poziom od 1680 metrów w górę do minus 40. Jakby to nie brzmiało, GPS tak pokazuje. A tu nie wiem, może na plaży jeszcze komuś cyknę zdjęcie, może nie. W Malborku z modelką godzinę, nie więcej, bo chcę jeszcze chwilę odpocząć. Pozdro.